I siemka, tu ja, iduserek. I tak, dziś gramy na serwerze, szczerze nie znam nazwy. No i tak sobie pogramy dzisiaj tutaj.
Cześć!
I pogadamy, właśnie jest ze mną mój kolega Sitadet. I dzisiaj sobie tutaj pogramy, tak trochę pogadamy, co właściwie bym miał zrobić, bo już sam nie wiem. No. <clears throat> To tak. Ja po pierwsze to w ogóle powiem wam, co robię tutaj i gdzie jestem. Jesteśmy na mojej działce. Nie wiem, dlaczego jestem cały czas offline, ale miałem bana do 16 dzisiaj. No. To jest moja chatka. Jeszcze nie wykończona. Dopiero ją zacząłem wczoraj chyba. Nie, Boże, wczoraj miałem bana. Przedwczoraj i tak. Najprawdopodobniej chcę, tak jak wam mówiłem już w którymś tam odcinku, że chcę nagrać coś z multiplayer. Wchodziłem na ten single player i tak mówię, że nie chce mi się grać trochę na singlu. Lub nagram coś z całkiem innej gry. Poczekajcie, bo ja tutaj mam... Możemy nagrać coś z Assassin's Creed'a Brotherhooda.
No.
Albo z Saints Row trójki. Możemy też nagrać coś z symulatora Farm. Możemy też nagrać coś ze Star Wars, Lego Star Wars, z Ojca Chrzestnego. Z czego tu jeszcze bym mógł coś nagrać? No i to chyba raczej z gier to na tyle, więc napiszcie mi, w co bym mógł pograć. Chyba że macie propozycje jakieś swoje, nie? Wtedy napiszcie mi. Ale laguję.
Też.
No, no. To wtedy piszcie. No i z tych spraw to raczej na tyle. Więc ja wam pokażę moje EQ. Miałem diamentowy miecz podekspiony na 30 i całą złotą zbroję też na 30 podekspiony, ale teraz jakiś koleś mnie zabił na surowcu i nie mam nic. No. IP do tego serwera wam podam w opisie. Jakby co, żeby nie było. Na początku ten serwer wydaje się słaby, ale później jest spoko, nawet jak już się będzie miało jakieś trochę lepsze itemy, czy coś. Bynajmniej jak zdobędzie się działkę, bo tutaj naprawdę trudno jest żeby dostać działkę jest trochę trudno.
A ja twojej działki nie mogę znaleźć.
Bo nie znajdziesz.
No, tak ciągle chodzę w tom i z powrotem.
Ale ja nie wiem, gdzie ja jestem właściwie. Jestem na jakichś innych w ogóle działkach.
Mhm.
No. Dobra. Co byśmy mogli teraz porobić, tak myślę. Chodźmy na surowca.
No, to dawaj, chodź.
To ja będę czekał już tutaj na spawnie. Zawsze mam coś takiego, że jak wchodzę na jakikolwiek warp, czy nawet na jakiś save, obojętnie co, to zawsze jest w jakimś takim kamieniu się spawnie, ale potem normalnie. O, jesteś.
Gdzie ty? A, tu jest.
Przed tobą.
Ja widzę cię w skinie. Wszystkich widzę w skinie w ogóle.
Ty, czekaj.
Wszystkich widzę.
Dobra, cicho! Boże, ale ty jesteś strasznie głośno. Poczekaj, spróbuję cię jakoś tutaj wyciszyć. Dobra, poczekajcie, zrobię małe cięcie i zaraz wracam. Dobra, ja już jestem. Cześć. Jeśli wtedy już nie jest z nami, musiał coś pójść zrobić. Wow, tego wcześniej nie widziałem. No. To tak jak wam wspominałem, piszcie mi o tych grach, bo jak wam tam mówiłem, to powiedzcie mi, w co mam grać. Mniej więcej z tego lub zaproponujcie mi sami jakieś gry. Na razie to tak myślę o Minecrafcie. Nie wiem w co więcej. No, ale jak macie jakieś pomysły, to mówię wam, piszcie śmiało. Więc na razie, ja jestem Iduserek i subskrybujcie. Cześć.